Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. I dawno u nas nie widziana zdrapeczka, czyli Mega Linie.
No w końcu mamy. <laughs>
Te mniejsze z tej rodzinki tu się pojawiały w miarę często, a te jakoś tak rzadko.
No, będzie trzeba do nich co jakiś czas wracać, jak jeszcze będą. <laughs>
No, chyba że nie będą chciały nic dawać, no to zobaczymy.
No to wszystko wiecie o tej zdrapce, to wiadomo. My mamy numerki po kolei, Mariusz ma 2, ja mam 3. Także nie wiem, czy coś tu wpadnie, <laughs> ale bardzo byśmy chcieli chociaż zwrotki. To kto pierwszy jedzie?
To możesz zacząć jak coś.
Ja? O, no dobra, niech to będzie już za mną.
No.
<laughs> Dobrze, nic, żadnej linii, kochani, nie mamy.
Dobra. Ale troszkę trzeba przybliżyć, żeby...
Ja będę przesuwać tą zdrapeczkę, żeby to było wszystko dobrze widać.
O, zaraz spróbujmy to jakoś to... O.
Oj, tutaj coś... Dobra, no dobra, wszystko ustawione, tak?
Mhm.
Dobra, no to patrzymy, co dalej. Moje to jest numer 3. Mamy szukać wisienki. Czyli mamy tu wisienki. Tu mamy wisienki. Tu tak źle widać, nie? Na tych żółtych.
Mhm.
Czy jeszcze gdzieś mamy? O, tu mamy. O, jakby coś tutaj chciało dać. <laughs> Ale to by było mega. No i więcej wisienków nie mamy. Wiśnie. Teraz mamy liść. No, listki widziałam. O, tu mamy jeden.
No nawet w tej pierwszej się trafił.
No, tu mamy drugi liść. Czy gdzieś jeszcze znajdziemy? Jest jeszcze, tu są dwa. No. I tyle. Kolejny symbolik to jaki? Słoneczko. Mamy słoneczko. No, jeszcze zegarek. <laughs> Ja tak zawsze mówię, ale wtedy nie ma nic. Teraz tu. Tu mamy. O, arbuzik też by mógł być. Tutaj są dwa też słoneczka. Pięknie. Tu też są dwa. Widzieliście, nadrapaliśmy jedną linię, bo jak my dwoje, to by chyba pół godziny trwało. <laughs> Przy moim jeszcze szukaniu. <laughs> Teraz sakwa. Szukamy sakwy. Czy w ogóle była jakaś sakiewka? Nie. Nie ma, kochani, sakiewki. Już się zaczyna, że nie ma, nie ma, nie ma.
Zobaczymy, jak to wyjdzie na koniec.
Teraz mamy cytrynkę. O, patrz, jakby arbuz. To by była już druga linia. No, a tu statek jakby był, to też by było fajnie.
No może nie, dobra rzecz.
No, zobacz, ile by było.
Mhm.
Dobra, ale ja szukam cytryny.
No właśnie, to ją tak wydrapuj jak jest.
No ja tak marzę tylko. Wiesz, marzę, czy będzie coś, czy nie będzie.
No, troszkę my tu ich mamy. Tu też mamy. No i to tyle. Kolejny symbolik to jest co? To jest motylek. Ale czy motylek był, to się zaraz okaże. Tu nie ma, tu nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma.
Czy... No nie, też nie widziałem.
Nie ma. No proszę, jak to się zadziało.
W oczy się nie rzucał.
Podkowa, to podkowa była na pewno. Przesuwamy. O, mamy tu w zielonej. Podkowę. Ojej! Tylko dwie tu jeszcze, widzicie. O. No ale coś tam, chociaż coś, to jest popcorn. Popcorn jest tutaj. Tu. Tu nie mamy. Tu mamy. Tu mamy. <laughs>
No jakieś symbole się udaje trafiać, ale linijce coś na razie nie bardzo chcą tworzyć.
No, ale żeby chociaż jedno. Ja tylko o jedną proszę, żeby się zwróciło. By było na kolejne. Tęczę szukamy teraz. Tęczę. Tu mamy tęczę. Tu mamy. I w zielonej jeszcze mamy jedną. Kolejne to jest diament. Pewnie nie dadzą tego, co bym chciała. Tu mamy diamencik. Tu. Jedziemy, jedziemy. Tu mamy dwa. Tu nie mamy. I jeszcze tu mamy jeden. No, już jest <laughs> już coraz bliżej końca. <laughs> Lody. Czy to w ogóle były lody? Mi się też nie kojarzą lody. Albo nie zauważyłam. Ale faktycznie.
No nie ma.
Jednak nie <clears throat> wiedziałam, że nie ma. Następne mamy autko.
Ono chyba gdzieś było.
Tak, tutaj są dwa autka. Tak, tu mamy autko. I więcej nie. Jeszcze tylko dwa symbole. Nie dadzą pewnie tego, co bym chciała, już to widzę. Ajajaj, to będzie pustaczok. Pusta głowy pewnie. Twoja dwójka wygra.
O, to się jeszcze okaże.
Tu mamy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Tu. Tu.
Jeszcze wyżej miałeś.
Jeszcze jeden.
Mhm.
Gdzie monet? A tu. Dziękuję Ci bardzo. Tu mamy tu.
No to łódki raczej nie będą chcieli dać.
No, widzę. <laughs> Dadzą tego, co nie ma. Albo co tylko dadzą koronę. Czy korona tutaj nam coś da? Jest! Jest linia!
O!
I <laughs> jest! Ostatni symbol dał wygraną. <laughs> Ale subcio. Dobra, szukamy dalej.
Czekaj, czekaj, moment. Jeszcze, aha, słoneczko było, autko było, tak, wszystko się zgadza.
Tak, było. No tak.
Ale szukaj dalej jeszcze koron.
No szuka właśnie. Tu mamy koronkę jeszcze. Jest, zwrocik jest. Marzenie moje to było. Żeby chociaż tylko zwrot. No to jestem zadowolona, kochani. Tak chyba wszystko. Chyba nic nie pominęłam.
No przynajmniej odcinek nie będzie pusty.
No.
Tak całkiem pusty.
I dwie dyszki. Moje. Hurra, jest zwrocik. Teraz jeszcze...
A zobacz bonusik.
A jeszcze bonus. Gdzie on tu? Matko, dawno nie drapałam. <laughs> Widać, że dawno nie drapałam. Co my tu mamy? Portfel.
No to nie.
A za ile aby był? Za 20 też tylko. A kontrolne to nie znam się na tych. Jakie to muszą być B pewnie. A, tak samo jak w tych
No dobra.
krzyżówkach. Jest, kochani, jest wymarzone. Jest 20 zł w trójeczce. Hurra! Teraz, żeby Mario miał jeszcze też zwrocik albo więcej.
No dobra, to teraz postawiłaś mi wysoką poprzeczkę jak na możliwości lotto.
No mówiłeś, pierwsza drap.
Nie, no dobrze, dobrze. I ja zacznę od szukania ananaska. I ananaska mam tutaj.
Ale to by było mega, jak ty byś jeszcze miał przed dwójkę i trójkę. Świetnie by było, no nie?
Byłoby świetnie, tylko tak na razie zaczynam takim pojedynczym symbolem.
No dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie.
No ale dobra, zobaczymy. Wszystko przed nami. Dobra, mamy monetkę.
No.
O, nawet jest też tutaj.
No też mówiłam, o, że powiesz linia.
Nie no, aż tak dobrze na razie nie ma.
<laughs> No.
Monetka, monetka i tyle.
No.
Dobrze, kolejne. To korona. No tobie dała linię,
Wygrana, no ja nawet nie wiedziałam.
a czy u mnie równie dobrze będzie potrzebna? Równie bardzo.
<laughs>
Tak? Przyda się też?
No, ja bym chciała.
No, na razie kilka ich jest.
No chcę, żebyś miał linię.
No, parę tych koron tu było.
Wtedy będziemy się weselić. <laughs>
Dokładnie.
Nie płakać pustakami, że pustaki.
Aparacik. Dobra, aparacik. No to mamy jeden, drugi aparacik, trzeci aparacik.
No.
No, tych aparacików kilka się znalazło. Dobra, na dole już nie ma.
Kolejny jest popcornik. Dobra, czy popcorn gdzieś tutaj jest? Czy go gdzieś widziałem?
Masz, masz.
O, jest. Trafił pod drapak, dobra. Cyk, cyk, cyk. Więcej nie. No dobra. Czas na flaminga. No flaminga to ja widziałem, także być jest na pewno.
Nie uciekł.
Nie uciekł, tak. Są flamingi.
Mhm. No, faktycznie, prawie w każdej.
I to nawet więcej niż jeden flaming.
No, i tu też dwa. No to będziesz miał też wygrać.
No, oby.
Bo się fajnie zapowiada. Bo flaming był. <laughs>
Zobaczymy. Gwiazda. Gwiazda, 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 gwiazda. No dobra, fioletowej tutaj mamy jedną gwiazdę. I to tylko tyle. Pióreczko. No dobra, piórka są tutaj dwa.
O, no ładnie.
Tu jest też pióreczko.
Mhm.
Czy gdzieś jeszcze tutaj niżej znajdziemy piórko? Szukamy, szukamy. I chyba znaleźliśmy. No dobra. Patrzmy kolejny. Jest to naszyjnik.
Naszyjnika ja nie miałam wcale, nie?
No.
W symbolach.
Dobra, jest naszyjnik. Naszyjnik, naszyjnik. Więcej brak. Pierścionek. A, na górze też mamy, tu mamy.
Dla mnie on?
No, w sumie, czemu nie?
W sumie. <laughs> Jeszcze zastanawiam się.
<laughs>
<laughs> A, dobra.
Pomyślę, pomyślę, ale nie wykluczam, tak?
Dobrze. Aha, na tej drugiej, no dobra. Niech ma.
Dobra, teraz czas na biedroneczkę. Czy mamy gdzieś biedronkę? Być to ona chyba była. Okej.
No weź tą linię wydziabaj. <laughs>
No, ja bym chętnie wydziabał, tylko tutaj...
No właśnie.
Tylko mi to symbole nie pasują.
No, ja tak trzymam kciuki.
Kokosika tu nie widać.
Jeszcze dwa.
Teraz mamy tęczę.
No, chyba też nie było, co? Czy było?
Tęcza chyba... Nie, tęcza była u ciebie. U mnie chyba tęczy nie widzę.
Oj, nie ma. Ostatnie.
I ostatni symbol, co tu na dole schowali, to jest szminka.
Jeju. Co?
Szminki to ja w ogóle nie kojarzę.
Pomadki nie było? Nie.
Nie, szminki raczej nie było.
Nie, nie ma, no.
Nie, szminki tutaj nie ma.
Szkoda, że dwójka nie dała.
No dobra, zobaczmy sobie za to bonusik, ale mamy.
O, to by było 60.
Byłoby 60, ale niestety nie ma nic.
I tu mamy kontrolne różne. No ale nic.
Hom. Nic nie szkodzi.
Nic nie szkodzi.
Kochani, ja uratowałam ten odcineczek, chociaż połowa, czyli 4 dyszki mieliśmy. 2 dyszki wygrane mam. Tu ładnie.
Także fajnie.
<laughs> Połowa jest wkładu.
Dobrze, że chociaż coś tutaj wpadło.
Można dalej mnożyć.
Dokładnie.
<laughs> Także dziękujemy, kochani, że zawsze z nami jesteście, nas oglądacie. To jest bardzo miłe. Łapeczki zostawiacie. Bardzo się cieszymy też również za przepiękne komentarze, które piszecie. Także zapraszamy Was do kolejnych odcineczków. Pozdrawiamy serdecznie.
I do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.
Pa!